Zabrałam Was dzisiaj na łąkę w pobliżu mojego domu i postawiony jest od jakiegoś czasu domek dla owadów. Tutaj zobaczcie, mają dziurki i sobie różne owady mogą powlatywać i zamieszkać. O, tam pszczółka chyba wlatywała. Nie wiem. O, widzicie? Jest. Szuka sobie domku dobrego. Takich domków dla owadów w Piotrkowie postawili 5. Jeden w pobliżu mojego miejsca zamieszkania. Mam nadzieję, że Wam takie coś się podoba. I musimy dbać o pszczółki. O, przyleciały teraz. Coraz więcej ich tam wlatuje. Domek dla owadów.